Moje nazwisko Danuta Wierzbicka. Jestem osobą wierzącą już od wielu, wielu lat, ale miałam dwie operacje, raka złośliwego raz, raka złośliwego drugi raz. Modliłam się, wyznawałam Boże uzdrowienie. Oczywiście miałam jedną operację, drugą operację. Teraz ostatnio miałam wyniki, gdzie zostałam kompleksowo przebadana, czy po prostu są jakieś, po operacji są jakieś przerzuty w ciele. Miałam całe ciało po prostu prześwietlone i przez komputer, komputerowo. Dostałam wyniki i z tych wyników wynika, że nie mam żadnych przerzutów nigdzie, ani w nerkach, ani w wątrobie, ani w płucach, ani w jamie brzusznej, ani w miednicy nie mam nigdzie, że i stan ogólny stabilny.
Alleluja. Alleluja.
I chcę powiedzieć, że przez cały ten czas, przez te całe 2 lata, jak ja byłam pomiędzy jedną operacją a drugą, wyznawałam uzdrowienie, wyznawałam, że Jezus jest moim Panem, wyznawałam, że Jego życie płynie przeze mnie, wyznawałam, że On mnie uleczy, że nie będę miała żadnych przerzutów i że będę ogłaszała dzieła Pańskie.
Alleluja.
I jestem szczęśliwa i chcę przez to oddać chwałę Jezusowi Chrystusowi za to, że jestem zdrowa.
Super.
Amen.
Świetne świadectwo.